Wynajęta cała sala, takie coś pierwszy raz się odpierdala. Z całego kraju ludzie się zjechali, wszyscy ci, co Cynka na YouTubach oglądali. Po latach streamowania dość, krzyknął gadania, pora na w realu spotkania. Ragazzi cały podjarany snuje na noc erotyczne z Cynkiem plany. Zapas gum już zakupiony, biega wokół napalony. Derska animacjami się zajmuje, wiele atrakcji i zabaw dla wszystkich planuje. Chyba mnie zadbał o zapas coli, bo bez niej w głowie się pierdoli. Każdy przypisaną ma na ten wieczór rolę, jak to wypali, to ja pierdolę. Godzina 16 już na zegarze, nic tylko czekać, aż Cynk się ukaże. Stoły zastawione przy przystawkach, kręci się wiarka, która nie lubi, gdy ktoś zerka jej do garnka. Werufik zapuszcza bit za bitem, bo każdy jego song staje się hitem. Aleksandra szlugi pali, energetyki poszły w bok, bo dziś wieczorem i tak na liny będzie skok. Cynk w końcu wjeżdża, drzwi z zawiasów się rwą, okrzyk niesie się po sali, ściany drżą. Chmiel z aparatem wszystko dokumentuje, nikt tu nie gra roli, nikt nie pozuje. Ma oko do momentów, do sekundy liczb, pstryk i już wiesz, to będzie git. Arenajka raczej cicho, kręci się gdzieś przy ścianie, ogląda Cynka na żywo, a nie tylko na ekranie. Nie szuka atencji, nie robi tu scen, ale dobrze, że jest i to w sumie cały sens. Śmiechy, rozmowy, głośne żarciki, Adam wykonuje na parkiecie taneczne triki. Wera z Włochem tango Argentino prezentują, wyćwiczonymi ruchami wszystkich oczarowują. Tynguszka skrupulatne robi notatki, ma na córce piosenek wspaniałe zadatki. Zapewne opowie o spotkaniu tym w sieci, tyle że ten bit nie będzie to dla uszu dzieci. Już po północy towarzystwo mocno wcięte, Damian od tańców otarł już piętę. Patrzę leniwie po całej sali i chyba w oczach coś mi się wali. Nie wierzę w co widzę, o ja pierdolę, Cynku tańczy z kolą na stole. Pora na puentę tej dziwnej piosenki, piłeś nie piwo, w równoległym świecie masz halucynacje. Czas najwyższy od coli, zrobić sobie wakacje. Pora na puentę tej dziwnej piosenki, piłeś nie piwo, w równoległym świecie masz halucynacje. Czas najwyższy od coli, zrobić sobie wakacje.
Nadeszła wiekopomna chwila, oświecony odpala już grilla, wynajęta cała sala, takie coś pierwszy raz się odpierdala. Z całego kraju ludzie się zjechali, wszyscy ci, co Cynka na YouTubach oglądali. Po latach streamowania dość, krzyknął gadania, pora na w realu spotkania. Ragazzi cały podjarany snuje na noc erotyczne z Cynkiem plany. Zapas gum już zakupiony, biega wokół napalony. Derska animacjami się zajmuje, wiele atrakcji i zabaw dla wszystkich planuje. Chyba mnie zadbał o zapas coli, bo bez niej w głowie się pierdoli. Każdy przypisaną ma na ten wieczór rolę, jak to wypali, to ja pierdolę. Godzina 16 już na zegarze, nic tylko czekać, aż Cynk się ukaże. Stoły zastawione przy przystawkach, kręci się wiarka, która nie lubi, gdy ktoś zerka jej do garnka. Werufik zapuszcza bit za bitem, bo każdy jego song staje się hitem. Aleksandra szlugi pali, energetyki poszły w bok, bo dziś wieczorem i tak adrenaliny będzie skok. Cynk w końcu wjeżdża, drzwi z zawiasów się rwą, okrzyk niesie się po sali, ściany drżą. Chmiel z aparatem wszystko dokumentuje, nikt tu nie gra roli, nikt nie pozuje. Ma oko do momentów, do sekundy liczb, pstryk i już wiesz, to będzie git. Arenajka raczej cicho, kręci się gdzieś przy ścianie, ogląda Cynka na żywo, a nie tylko na ekranie. Nie szuka atencji, nie robi tu scen, ale dobrze, że jest i to w sumie cały sens. Śmiechy, rozmowy i głośne żarciki, Adam wykonuje na parkiecie taneczne triki.
Dobry wieczór, dzień dobry, witam serdecznie, hej, hej, hello. Galius, witam serdecznie, Galius, cześć. Jak tam zdrowie, jak tam wasze te? Możecie mi przestać podsyłać codziennie mi, kurwa, 20 tysięcy różnych piosenek, które potworzyliście? Czy możecie mi, kurwa, przestać przesyłać tyle piosenek? Matko Boska, ja tu będę, kurwa, do nocy siedział, żeby przesłuchać te, kurwa, piosenki. Ludzie, daj ta spokój. No, czy możesz przesłuchać pierwszą piosenkę, którą dzisiaj stworzyłem o tobie? Siedziałem nad nią cały wieczór, o ile streama nie wyrzuci. Boże, dla ciebie, kurwa, Wera, jasne, że nie przesłucham. Oczywiście, kurwa, że nie przesłucham. Przecież z przyjemnością tego nie przesłucham. Przestańcie mi, kurwa, wysyłać milion piosenek tych samych. Boże, kochany. Dobra, zrób reakcję na to.
Jestem, żyję, witam serdecznie. A gdzie mi to podesłałaś? Ja nie widzę, żeś mi podsyłała. Dobra, cofam prośbę. Wyluzuj dziołcha, ale ja nie widzę, żeś mi podesłała. To gdzie mi podesłałaś? Jak mam posłuchać, jak mi nie podesłałaś? Powiedz mi. Na Discordzie gdzie jest twoja piosenka? Nie ma twojej piosenki. Jak ja mam ją przesłuchać? Przepraszam bardzo. A jest jednak twoja. Canzone Sucynko. Co to kurwa jest za Canzone Synko? Matko Boska. Canzone Sysynko. Werufixa wolniemy pierwszego. Boże, jeszcze kolejna piosenka. Boże, kochany, no ja kurwa będę spał tutaj z tymi kurwa piosenkami waszymi. No w pizdę kopane, no za dużo tego, no. Matko Boska. Ile można? No ja pierdolę, no kurwa 400 piosenek dziennie będę słuchał. Ach. Dobra, ponarzekałem, można teraz lecieć z live'ami. Proszę Państwa, na początku lecimy z Werufixem. Dlaczego z Werufixem? No bo miałem go kliknąłem tego i tak sobie pomyślałem, obejrzę go, nie? Proszę Państwa, dzień dobry, witam Was serdecznie i czas na cynk, legenda ekranu, ofiara fantazji. Już dałem łapkę w górę dla statystyk i komentarz dla statystyk, więc lecimy. Ale prośba do Was, przestańcie tworzyć o mnie piosenki, bo jest tego za dużo, ja nie mogę tego przesłuchiwać codziennie, bo ja marnuję po 2 godziny, kurwa, na słuchaniu samych piosenek. No. Macie kurwa farta, że te piosenki zazwyczaj są zajebiste, nie? Macie kurwa farta. Spoko klimat.
Na planie filmowym, gdzie światło jak słońce.
O kurwa, dobra, tego się nie spodziewałem, nie?
Wchodzi Cynk, legenda, uśmiech ma gorący. Grą lekarza, wróżbitę stróża prawa też, bo w tej branży każdą rolę zna od A do Z.
Ulala, hello. O kurwa mać. I że to niby ja jestem? Czy kurwa co, ja wyszedłem z pornosa?
Oto Cynk, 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 gwiazda z plakatu, każdy go zna z jednego kultowego formatu. Gdy gasną lampy i kończy się dzień, czeka ragacji z planem
Kurwa mać, ale żeś się postarał, ten Werufix, żeś się postarał.
na jego mokry sen.
W domu Ragacji czeka, wszystko już przygotowane. Zna Cynka dobrze, każdy jego ruch wytrenowany. Ramen i kola na stole, anime leci w tle. Upojny wieczór w marzeniach chłopaka jawi się. A Cynk spogląda na wszystko i zmęczony szepcze słowa.
Ja, to prawda. Ja pierdolę, ja wyglądam, jakbym miał mu wpierdolić, nie?
Kochanie, boli mnie głowa.
Ragazzi!
Oto cynk, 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 zawodowiec pełną gębą, ale w domu chodzi w dresie, sam herbatę sobie niesie. A Ragazzi zasmucony, że tylko plany się pierdolą, swoje smutki zapija zwietrzoną już kolą. Spogląda wkurwiony na cynka zmęczonego w pracy ogier, w domu nie ma siły na tego na ekranie. To płonie ci kuśka, kiedy w kuchni przede mną uklęknie cynkuśka.
Plan chytry obmyśla na wieczór natrętny. Planuje być wobec niego bardziej natrętny.
Jezus Maria, Boże kochany, Boże!
W internecie zamawia różne zabawki, kajdanki i uprzęże i grubą linę. Wokół niego jutro się owinę, znikną
Ty, ale kurwa zajebisty bicik, fajna, ta, fajny głosik.
wymówki i boląca głowa, bo moja pała na niego już jest gotowa. Jest piątek wieczór, cynk wraca z pracy, księżyc odbija się od jego łysej glaty.
A ja pierdolę, jak ja wyglądam w ogóle, co to kurwa jest?
Nagle pisk opon, samochód hamuje, worek na głowę, cynk ciemność obserwuje.
Ragazzi spełnia swe plany, a plan na wieczór ma doskonały. Po trwającej kwadrans trasie cynk czuje napięcie w pasie. Samochód parkuje, tylne drzwi ktoś otwiera i do cynka się dobiera. Po akcie trwającym 2 godziny oboje mają wesołe miny.
Ale jakie ładne ząbki mi zrobiłeś, kurwa.
Do domu wrócili i poszli spać. Cynk znów olał live'a, kurwa mać.
Kurwa mać. Ja nie wiem, czy ja płaczę ze szczęścia, ze śmiechu, kurwa, czy z radości, nie? Ale kurwa, teledysk dojebany w kosmos, a cię chuj by strzelił. Ale w mordę, kochany Werufix, że to by się chciało, nie? Normalnie mam łzy w oczach, ja nie wiem, czy ja płaczę ze szczęścia, ze śmiechu, czy kurwa z żalu. Ja pierdolę w ogóle, co to jest? Co tu się odjebało? Boże kochany, grubo, grubo. Oj, grubo. Jasny chuj, nie? O, proszę państwa, kolejna piosenka widzów. No i co? I Vera! Vera, proszę państwa, pierwsza jej piosenka. Uch, no Werufixa będzie ciężko. No szkurw!
I chuj, po live'ie. O, w dupę kopany znowu po live'ie. No kurwa mać. Pierdolona klawiatura mi się zjebała, nie? Ja pierdolę. Zaraz nie będzie. O, ty w dupę kopane. Zaraz nie będzie. Znowu się No kurwa. Klawiatura mi się rozdupczyła, jeden guzik, kurwa, ja nie jestem przyzwyczajony, nie? Działa, cynk działa? O, Jezusie kochany. Zaraz zobaczymy, czy nie wyjeby. O, Jezusie. Działa, działa, rzeczywiście działa. Nie wyjebało? Aż jestem w szoku, kurwa. Aż jestem w szoku, powiem, jestem w szoku. No nie no nie, ja pierdolę po prostu. Już mnie zaczyna to drażnić. Klawiatura mi się rozjebała. Wyłącza mi się komp, jak kliknę Windows tego, jak kliknę Alt, to mi się kurwa komp chodzi z powrotem na tego. Zapominam się. Zapominam. Okej, proszę państwa, pierwsza piosenka Wiarki, proszę państwa. Łapeczka w górę dla statystyk i komentarz dla statystyk, proszę państwa. Bez polskich znaków będziemy pisał. No <clears throat> i co? Jedziemy w takim razie. O kurwa, co to za nuta? Przepraszam, Werki, Werki.
Łącze
Wera, pierwsza jej piosenka.
Łącze stabilne, lecimy z tym. Cynk wchodzi na wizję, robi dym.
Nie lubię takich klimatów, bo mnie głowa boli od nich. Ale ogólnie szacun za to, że ci się chciało wyjmować te szoty ze mną, nie?
Przegląd internetu, co tam słychać w sieci?
Jezus Maria, to przecież to było ze 2 lata temu.
Kto zrobił dramę,
Jezu, to było ze 3 lata temu, Boże kochany, no.
kto znowu
Ale jaka koszulka, kurwa, ja się mieściłem w tą koszulkę, wiecie, że ona jest super za mała dla mnie na teraz? Przytyło mi się, nie?
poleci? Analiza faktów, chłodne spojrzenie. Cynk ma na wszystko swoje wyjaśnienie.
Aj, fajny głosik.
Szklanka pełna coli, bąbelki strzelają. Hejterzy na czacie już uciekają. Nie trzeba drinka, by mieć energię. Tu czysta pasja napędza synergię. Werufix bity klei z wiarką w duecie. Najlepsze hity o cynku w internecie. Muza gra, muza gra. Elektrowstrząs, cyfrowy świat.
O Boże.
Cynk w tym chaosie
O Boże. Wera, że tobie się chciało znajdywać te wszystkie klipy. Serio, nie masz co robić w życiu. Poważnie?
Zostawia ślad. Od kryminałów po śmieszne wpadki. Tu nie ma miejsca na żadne gadki.
Boże. Ja bez kitu, ja smoczkiem kurwa się bawiłem. O Boże, kochany. 30 lat chłop mam. 30 lat mam. Chciałem zaznaczyć, 30 lat, tu 30 lat. Boże.
Lecimy.
<laughs> O Boże.
Derska drży lekko, klawiaturę chowa. Eurowizja w głowie, lecz pusta mowa, bo Cynk ostatnio zrobił jej wykład. Teraz na czacie daje dobry przykład. Vera zaś marzy o włoskim słońcu. Zamiana głośnika wreszcie na końcu. Amore, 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 amore. A co z Ragazzim? Pytają wszyscy. Czy to jest miłość, czy są sobie bliscy?
Ja pierdolę.
Cynk się
Czemu wy robicie? Ja pierdolę. Czemu wy robicie Ragazziego w ten sposób w ogóle? To nie wyglądam jak ja. To nie wyglądam jak ja.
uśmiecha, tajemnicę ma. Może w tych żartach jest prawda, kto wie, kto zna. Śni o nim nocą, czy to tylko mit? Ten ship na czacie to prawdziwy hit. Ragazzi. Love, love. Elektrowstrząs, cyfrowy świat. Cynk w tym chaosie zostawia ślad.
To nie ja, kurwa!
Od kryminałów po śmieszne wpadki. Tu nie ma miejsca na żadne gadki. Subskrybuj teraz, nie zwlekaj już. Cynk kończy streama, opada kurz.
Gdybym miał włosy, to bym robił tak. Oh yeah.
Bye bye. Do jutra.
Naprawdę mogłabyś się czasem opanować. <laughs> To fakt. To fakt. Zacna to muza, zacna to muza, proszę państwa, zacna muza. Oh, proszę państwa, zacne. Zacne, nie? Powiem wam tak, to jest zacne, bardzo mi się podoba. Kurwa, kiedy to było? Ze 2 lata temu, nie? Kiedy to było w ogóle? Co jest grane w ogóle? Wera, no podziwiam, że to by się chciało aż tak szukać takich klipów. Kama, no chyba, że ty mnie zapisujesz te klipy. O, nie pomyślałem o tym. Czyżbyś zapisywała klipy? E? E? No mam nadzieję, że takim świrem nie jesteś. Proszę państwa, no co, no lecimy dalej, no kurwa, dużo tych piosenek jest o mnie. Proszę państwa, no z szacunku do was muszę przesłuchać, a w ogóle tutaj zajebisty klimat chyba będzie, przynajmniej wizerunkowy. O, ja kozak jestem, o kurwa. Brałbym się jak Reksio szynkę normalnie, patrzcie na ten klimat. Łapeczka w górę dla statystyki, komentarz dla statystyk, cynk tu był, proszę państwa. No jasny chuj, wyłączy mi się live, no w pizdu kopany znowu. No nie, kurwa, nie.